Witam was wszystkich w kolejnym odcinku, już trzecim, z serii Zagrajmy w Minecraft. Ja jestem Staszek, a ze mną jest Franek i Pies.
Jestem.
Hał, hał.
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się przygotowaniami do wyprawy na pustynię. Porobimy chlebki, żeby mieć jedzenie. Staszek wykona, Franek wykona kilof, żeby powiększyć troszkę tyły naszego domu.
Właśnie tworzymy chleb. Ustawiamy na środku w, w poprzek yy, poziomo chlebek i powstaje nam z trzech yy, zboża jeden bochenek chleba. Jest on bardzo yy, przydatny, bo jest, yy, daje więcej sytości niż te zwykłe ciasteczka.
Odnawia więcej pałek głodu niż ciasteczko. Mówiąc fachowym językiem.
Yy, tak, yy, tak, teraz nakop tego kobla troszeczkę. Yy, a następnie po... pójdziemy. Ta...
Udamy się w tej chwili, jak Franek wykopie ten kawałeczek kobla na pustynię, zobaczyć mniej więcej, co znajduje się na owej pustyni. No, właśnie kończymy i wychodzimy na dwór. Możesz użyć mączki kostnej, aby przyspieszyć rośnięcie pól.
Nie sadzimy, ponieważ będziemy niedługo się wyprowadzać.
<clears throat> Dokładnie.
Yy, tak, yy, jak właśnie teraz będziemy poczynać przygotowania, w ten sposób się w ogóle robi chlebki. Yy, to mam taką sugestię, ile mamy tam żelaza na stanie?
Trzy żelaza.
To kilofałkę chyba zrobimy żelazną, nie?
Dokładnie.
Bo tu nie ma co w ogóle krytykować. Yy, pójdziemy przez pustynię, weźmiemy wszystkie itemy, które będą potrzebne. Yy, ale zastanawiam się, czy nie zapisać przypadkiem koordynatów tego miejsca. Jakoś tam jakieś bazy pierwszej. Albo po prostu postawić tabliczkę, że tam byliśmy w tym miejscu, że tutaj byliśmy.
Uważam, że to jest średni pomysł, ale możemy tak zrobić. Ale chyba nie będziemy was męczyć tym na odcinku. <clears throat> My zrobimy to poza odcinkiem.
No właśnie Franek ścina wszystkie y, pozostałości po naszej farmie y,
Tak, ścinamy w farmie kakaowcowej.
farmie kakaowca.
Zetniemy także to, co zasadziliśmy, ponieważ nie opłaca nam się wracać do tego miejsca.
Y, tak, bo wynosimy się ostatecznie z tego miejsca i przeniesiemy się na coś, co bardziej będzie odpowiadało naszym gustom. A wyruszymy w podróż po prostu przed siebie pustynią.
Od razu rano. E, tylko trzeba pamiętać, że w nocy najczęściej się na pustyni creeperów spawnuje. Więc i przegryźć ciasteczko.
Bardzo lubimy ciasteczka. Są bardzo smaczne.
E, jasne, że są bardzo smaczne. E, I trzeba jeszcze tylko pamiętać o tym, że... E, że, że, że... Yy, straciłem wątek, moment. A, posegregować warto swoje itemy i to zrobimy przed wyprawą samą. Zabierzemy chyba stąd wszystkie pochodnie, ogólnie wszystko. I posegregować musimy itemy.
Dokładnie, weźmiemy wszystko, co tutaj zostawi, co tutaj yy, położyliśmy, postawiliśmy. Możesz pomału niszczyć workbencha i skrzynię. A więc tak, yy, być może w niedalekim czasie ujawi się krótszy, próbny odcinek, tak z ośmiominutowy, yy, a góra dziesięcio z... Yy, bo tak odcinki będą piętnastominutowe, co już wspominaliśmy w pierwszym yy, odcinku. Yy, to ujawi się odcinek yy, dziesięciominutowy yy, z Far Cry'a trzeciego. Yy, z Far Cry'a trzy. <clears throat> Więc mamy już wszystko, Franku?
Tak, tak, już wszystko uporządkowaliśmy i wybieramy się w stronę y, tej pustyni, która jest zapewne bardzo dużą pustynią i będziemy dosyć długo ją przechodzili.
Jak widzimy, mamy piękny, słoneczny dzień.
Tak, yy, oprócz tego, że bo bardzo mało się odzywa nasz yy, Franek, yy, to tam niedługo, za jakiś odcinek, yy, on będzie bardziej rozmowny, a ktoś inny będzie mniej rozmowny. Zobaczymy kto. Yy, będziemy się za jakiś czas oczywiście zmieniać, więc no, żeby się nic nam nie znudziło, prawda? Bo każdy ma jakieś tam swoje plusy, na przykład jak, yy, na przykład Franek yy, bardzo dobrze buduje, umie ogarniać takie sprawy. Ja bardziej pamiętam receptury itemów, yy, a Dominik bardzo lubi...
Yy, Stasiek bardzo lubi podróżować.
I jeść ciastka.
I jeść ciastka. Tak. Zresztą ja też lubię ciastka jeść.
Każdy lubi jeść ciastka. Nie znam człowieka, który nie lubi jeść ciastek.
Yy, piszemy w komentarzach, kto lubi ciastka, łapka w górę. Yy, tak. Yy, coraz...
Widzimy właśnie, jak ukazuje się naszym oczom wielka, przeogromna pustynia. Tutaj czanki nam się do końca nie załadowały. Zbierzemy trochę kaktusów. I zeschłych roślin.
Yy, tak, z kaktusa możemy robić bardzo fajne rzeczy, typu na przykład barwniki, yy, albo nawet z kaktusa możemy zrobić jakiś mur obrony, ciekawe pułapki, albo po prostu śmietnik na itemy, ponieważ jeżeli masz jakiś, yy, Franku, niepotrzebny item?
Ciekawe pułapki. No cóż, mam na przykład sadzonkę tropikalnego drzewa, mamy
Wajchę.
Dobra, dobrze, weź wajchę, do...
wajchę.
podejdź do niego, do kaktuska i wciśnij Q. I tak oto sposób niszczyć można itemy. Aha, możesz też wejść na kaktusa. To będzie nas po prostu biło. Dlatego z kaktusem trzeba uważać, ale bardzo, bardzo pożyteczne rzeczy.
No, przemieszczamy się przez tą rozległą <clears throat> pustynię w poszukiwaniu jakiegoś innego biomu. O, tam widać w oddali yy, jakieś krzewy, ale Franku mieliśmy zbierać w inną stronę. A nie, tak, prosto i przed siebie.
Widzimy bardzo ładną górę, jednak jest ona na pustyni, więc szukamy dalej.
Ale można skorzystać z tego, że na tej górze znajduje się węgiel.
Bardzo przydatny surowiec. Ale najbardziej nas interesuje w tym momencie żelazo.
Może powiesz nam, yy, psie, jak pozyskać węgiel yy, w inny sposób.
E, tak, są dwa rodzaje węgla w Minecrafcie. E, oprócz tego węgla kamiennego jest jeszcze węgiel drzewny. Wytwarzamy go przez y, przepalanie y, de, d, drewna ściętego bądź niejakiego. Y, na przykład y, deskami, bądź na przykład również można przepalać y, sadzonkami. Chociaż sadzonki są bardzo mało wydajne. Sam węgiel y, jest też mało wydajny i pochodnie z niego zrobione y, również są mało wydajne, ponieważ bardzo dużo, no trochę mniej światła dają niż zwykłe pochodnie. Ale jeżeli nie ma się niczego, no to nie ma co się lubi, tylko lubi się co ma, prawda?
Tak, dokładnie. A tu widzimy bardzo ładne rozgałęzienie naszego złoża. Yy, Franku, podążaj dalej. Yy, Zetnijmy trzcinę, chociaż to rzadkość na pustyni.
Yy, moja taka sugestia, żebyś po prostu trochę posprintował. O, dwa, trzy razy przyciskać W trzeba, żeby sprintować.
To dla tych osób, które nie znają się zbytnio na klawiszologii w Minecrafcie.
Myślę, że moglibyśmy przepłynąć dalej łódką, bo... Yy, chociaż widzę, że świat się cały czas renderuje, ale... O, właśnie, mamy ciekawy biom.
Bardzo ciekawy biom.
Krówki blisko nas.
E, Dosyć ładna jaskinia, w której widziałem węgiel.
Słyszę, słyszę k kurczaki i widzę krowę.
Kurczaki i krowy.
Z krowy możemy pozyskać skórę, z której zbudujemy sobie tunikę lub spodnie, ewentualnie buty.
I, i jeszcze można pozyskać surowy bewsztyk.
Po upieczeniu taki bewsztyk y, odnawia nam bodajże trzy y, mm, pałeczki głodu.
Skóra niestety za nie zawsze wypada, ale bewsztyk zawsze wypadnie.
Kupaj tego węgla.
Węgiel przydatna rzecz, powiem.
Lepiej mieć węgla niż go nie mieć.
Y, upieczony bewsztyk daje cztery punkty życia, a bewsztyk nieupieczony daje nam dwa punkty życia. I można nas oczywiście zatruć, prawda?
Nikt nie lubi nieprzepieczonego mięsa. Ale i tak każdy lubi ciasteczka, prawda chłopcy?
Tak.
Tak. Y, ja tak sugeruję małe kończenie już tego odcinka.
Też bym go skończył, ale nie chce mi się żegnać z naszymi fanami.
Widzami, fani to może za dużo powiedziane. Yy, dokopiemy tego węgla i prawdopodobnie będziemy kończyć. Może jeszcze Franek yy, rozejrzy się za kurczaczkami.
Nie? To tak, oczywiście. Wyrzucimy tylko niepotrzebne rzeczy, bo węgiel...
Coś chyba węgiel się nie mieścił.
Węgiel się nie mieści, ponieważ mamy za mało rzeczy i musimy niektóre rzeczy spożytkować.
Yy, widać, że na, na brak węgla nie narzekamy, ponieważ mamy yy, powyżej, mamy jeden stak i troszkę mniej niż połowę staku. Yy, chyba w drugą stronę. Aha, jeszcze ty chcesz wykopać. Yy, no to teraz udaj się tam w stronę tą, dokładnie. Tutaj też widzimy biom bardzo, yy, jak to mówić, yy, yy, dżungla, o, dżungla. I yy, może jak znaj może jak znajdziemy ja, ja może jak znajdziemy kurczaka, yy, to yy, Łukasz zaraz nam powie, ile yy, yy, dokładnie odnawia yy, upieczone mięso kurczaka.
E, tak, mięso kurczaka. E, w ogóle z kurczaka może nam dropnąć różne rzeczy.
Yy, Jajko albo mięso.
Yy, jajko albo mięso. Yy, tak, mięso oczywiście surowe może yy, zabić nas po prostu, no, zabić, zatruć. Tam od razu zabić. Yy, I yy, surowe mięsko yy, uzdrawia nam jeden, yy, uzdrawia, dodaje nam jeden yy, pa, pałeczkę, no jeden głód, że tak powiem. Yy, I, a upieczony kurczak dostarcza nam, dostarcza nam yy, trzech, tak, trzech yy, pas, tych yy, punktów pasku głodów.
I jeszcze ciekawy motyw, można y, chyba nieskończenie długo gotować na wiaderku lawy.
Yy, tak, można nieskończenie długo kurczaka gotować na wiaderku lawy, znaczy nieskończenie długo. Yy, wiaderko długo, znaczy jest to wydajny sposób, tylko trzeba mieć dużo żelaza.
Znaczy to...
Znaczy w ogóle piec coś, cokolwiek, przepalać i piec na tym. Yy, tak, widzę, że mamy grzyby, więc niedługo też będziemy robić farmę grzybów. I przypomniałem tutaj ekwipunek.
E, tak, e, w tym momencie zakończymy nasz odcinek, ponieważ e, czas nieubłaganie leci, więc Frank, ustań na tej małej wysepce i e, żegnamy się z wami z kawałkiem węgla w ręce. E, do zobaczenia do kolejnego odcinka.
Cześć!
Pa, pa.
Na razie.